Witajcie kochani. Dzisiaj trochę informacji o nowym webinarze, który jest już dostępny na stronie. Tytuł webinaru to Ja i umysł. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Czytam czasem komentarze, nie tylko pod swoim, pod swoimi filmami, ale też pod innymi. Dostaję maile. I słuchajcie, bardzo ważne jest zrozumienie tego, co nami powoduje. Gdzie się wkręcamy i dlaczego. Jaki mechanizm tym zarządza. Bo słuchajcie, możemy sobie mówić różne mądre rzeczy i przyklaskiwać sobie nawzajem, natomiast cała reszta to jest praca ze sobą. To jest zauważanie pewnych rzeczy, które nam nie służą i, i eliminowanie ich, odkładanie. Umysł jest przedziwnym konstruktem, który bardzo często wprowadza nas w stany, w których nie chcielibyśmy być. Robi z nami różne dziwne rzeczy i właśnie o tym jest ten webinar. Mam nadzieję, że on Wam pomoże, trochę Wam otworzy oczy. Doskonale się <laughs> wpisuje w tą nowo rozpoczętą na kanale serię. Także no cóż, no mam nadzieję, że skorzystacie na tym webinarze dość mocno, że będzie on Wam dobrze służył. No i cóż, zapraszam na stronę. Dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia.